Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam specjalną wersję Jeepa Grand Cherokee ZJ z 95 roku z silnikiem 4.0 R6. Mega terenówka. Widzicie, o ile jest podniesiona? A najlepsze jest to, że on jeździ na gazie. W terenie również. Zapraszam do oglądania. W dobie szalejącej pandemii musimy dzisiaj wystąpić w maseczkach, byśmy byli i czuli się bezpieczni. Prezentuję Jeepa SJ i jego właściciela, użytkownika od już ładnych paru lat. Ile lat jeździ pan już tym Jeepem?
Blisko 10. Blisko 10 lat, tak.
Blisko 10. Ile kilometrów zrobił pan w tym czasie tym autkiem?
Przez 10 lat w granicach 25 tysięcy.
Ile z tych 25 tysięcy to był teren?
Dobre pytanie. Myślę, że nie, myślę, że z 2000.
Połowa? Z 2000 w terenie, reszta po mieście. Jak się tym jeździ w mieście?
Perfekcyjnie. Bardzo dobrze.
Wszyscy ustępują miejsca?
Zgadza się.
Nikt się nie postawi?
Nikt się, tak, wszyscy się boją, nikt jakby nie próbuje zadrzeć, Drzwi się nie boi, także same plusy.
Same plusy. A jak jeździ w terenie?
Po tych modyfikacjach mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że bardzo dobrze.
A jakie są dokonane modyfikacje?
Przede wszystkim zmienione mosty od Jeepa Grand Cherokee WJ ze zmniejszonym przełożeniem 3,91. To jest główny plus. Założona jest skrzynia biegów słynne AW4 z Jeepa Cherokee'ego i reduktor 241. Oczywiście mosty posiadają blokady przód-tył.
Jasne. A gdzie w terenie najczęściej pan jeździ? Jakie rajdy, ewentualnie jakie poligony najczęściej pan zalicza?
Standardowo wrocławska grupa, czyli poligon Cienin. No i możemy, na tym się skupmy.
Na tym się skupmy. To są główne miejsca, na których można poszaleć w okolicy Wrocławia Jeepem z tak podliftowanym zawieszeniem.
Tak.
Ile wyższy jest od standardowego ZJ?
No, dawno nie mierzyłem, bo od jakby ostatnich pomiarów jeszcze tam parę modyfikacji samochód przeszedł, ale myślę, że gdzieś blisko 6 cali będzie.
6 cali, czyli około 15 cm wyżej. To podobnie jak ostatni Dodge, a właściwie nie Dodge, to Ram pick-up, którego Wam miesiąc temu pokazywałem. Samochód jeździ na gazie, tak?
Na gazie, dokładnie.
Ile pali?
To jest też dobre pytanie.
Czy ktoś to jest w stanie to zmierzyć?
Chyba nie. Ja już przestałem, że tak powiem, się tym interesować. Po prostu ile mu wlejemy, tyle spali.
Tyle jeździ.
Tak jest.
Instalacja gazowa jest, z tego co wiem, jakaś w miarę prosta, ale ze specjalnym reduktorem, ze specjalnym mikserem typu Blos.
Przestarzała.
Zaraz spróbujemy go zobaczyć. Zbiornik gazu jest w bagażniku, właśnie go wymieniliśmy po 10 latach użytkowania. Skończyło mu się badanie TDT i trzeba było wymienić na nowy i teraz może jeździć kolejnych 10 lat bez problemu. Wlew gazu jest zamontowany pod klapką wlewu benzyny. W zderzaku byśmy nie dali rady, bo zderzaki są stalowe. Tutaj mamy stary, porządny, duży wlew BRC i kurde, można sobie rękę połamać stukając po prostu. Jeżeli chodzi o zderzaki, to już widzimy koła.
35 cali. Rzadko. Jakby w Grand Cherokee 35 cali. Z reguły opiera się na 33, więc 33 było za mało, więc jest więcej.
Tu mamy, czyli jest więcej, można powiedzieć. A co tu się stało?
Ale to ostatnia przygoda przed 2 tygodni. Chowało auto na Grabiszyńskiej i uszkodziło mój zaparkowany samochód.
Stojący samochód.
Tak jest.
Taki okaz zniszczony przez dachujący. A co to w niego uderzyło, że na takiej wysokości go trafiło?
Znak drogowy.
A, czyli ten dachujący trafił w znak, a znak wbił się w drzwi.
No, dokładnie.
Dobra, i teraz zaglądamy pod maskę. A pod maską dobrze nam znany rzędowy sześciocylindrowy silnik. Reduktor BRC AT90 Eco Super. A tutaj patent firmy BRC, która przed 20 paroma laty wprowadziła na rynek mikser typu Blos, który sprawdza się bardzo często w tego typu silnikach. Oczywiście dużo lepsza byłaby instalacja wtrysku gazu, ale tutaj klient na razie jeszcze nie zdecydował się doinwestować aż tak mocno instalacji gazowej, bo ta działa widocznie na tyle dobrze, że nie trzeba się martwić i zmieniać jej na inną.
Pomyślimy.
Tu mamy wyciągarkę. Przydaje się czasami?
Tak. <laughs> Są miejsca, że jest potrzebna.
Jest potrzebna.
<laughs>
Dobra, co jeszcze możemy ciekawego powiedzieć? Tu jest główny wyłącznik prądu, którym możemy wyłączyć, którym kibice nawet mogą wyłączyć, bo taki sens jest zmontowania tych wyłączników, żeby ktoś pomagający nam, ratujący nam życie czasami, mógł wyłączyć prąd w całym samochodzie, tylko i wyłącznie przekręcając, czy trzeba też pociągnąć.
Dokładnie. Tak zwany hebel. Dokładnie. Zgadza się. Dokładnie. Już pokazuję.
O, pyk, i już nie mamy prądu i cały samochód, ale światło jeszcze się świeci.
Bo to jest hebel, który rozłącza wyciągarkę.
A, to jest hebel tylko i wyłącznie do wyciągarki, nie do całej instalacji elektrycznej, a w samochodach rajdowych, z którymi kiedyś miałem do czynienia, hebel służył do wyłączania całej instalacji elektrycznej, żeby można było Żeby nie wzniecać pożaru w razie wypadku.
Tak. Do rozłączenia.
Czy poleca Pan jazdę takim jeepem na gazie?
Jak najbardziej. W 100%.
Jasne, my również.
<laughs>
Także gdybyście chcieli kiedyś kupić takiego jeepa, to na pewno musicie przyjechać do nas, żebyśmy zamontowali Wam instalację gazową. A jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów. A tymczasem na gazie hej i dziękujemy Panie Tomaszu, zapraszamy częściej.
Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.
Hej!